Jesteśmy w siedzibie Teatru Komedii Impro w Łodzi. Dziś wielki dzień. Dzień prapremiery polskiej, a może nawet i europejskiej, Wilkołaków, czyli horroru improwizowanego, kostiumowego. Czegoś takiego jeszcze tutaj nie widzieliście. Osada to zacna. Ziemia urodzajna, chłopy zaradne, baby gospodarne. Co jakiś czas złe na ludzi pada. I we śnie ich przemienia. Budzą się już nie jako ludzie, a potwory w ludzkiej skórze.
Ty jesteś wrażliwy chłop.
Oj, wrażliwy jestem chłop.
Ja jestem wrażliwa baba.
Pasujemy do siebie.
Jak chłop do baby.
Bo ja z tego muzykowania ciężko przędę. Mógłbym ci pomagać z tymi mieczami.
U mnie to jest chałupnicza robota.
No ja mogę to w chałupie robić.
Sołtys mnie prosił, żebym do Gniewka poszła, bo no mówi, że Gniewko to na pewno mi instrument pokaże, a się impreza szykuje i że tylko ja go mogę przekonać, żeby zagrał i na czym on tam potrafi.
Na fujarze.
Na fujarze. A żebym ja...
Jak zobaczysz tą jego fujarę!
Estragon.
O! Co to za czorcie zioło?
Zagraniczne.
O. Aj.
A.
A.
Bo to na dwa sposoby trzeba.
Jak na...
Tak.
Bo ja się chyba w tobie zakochałem.
Siostra, brać tego Eustachego.
No ja nie wiem.
Nie, ja już do zielarki to nie pójdę, bo on tak mi pachnie. Przechodzi. Ja wiem, że on się zbliża. Co ja mam zrobić, żeby on nie poznał? Bo to lepiej by było, żeby to on poprosił, nie ja, nie?
Podobam ci się?
Tak! Całkiem dorodna dziewoja z siebie.
Nasmarowałam się masłem.
To nie wiem, czy mam wyciągać fujarkę?
Jurne to towarzystwo. Do życia ma ochotę. Prze! Ku sobie. Jedno w drugim się kocha. Drugie trzeciego pożąda. Ale czas nie stoi w miejscu, a legenda zdaje się jednak mówić prawdę.
Bowiem gdy noc nadchodzi, światło przygasa. I czerwony księżyc wschodzi na niebie, legenda się dopełnić musi. Oni śpią, pogrążeni w zapomnieniu, tylko ich dusze, narażone teraz i bezbronne, przyjmą przeznaczenie. Mam tu 7 kart. Komu karta przypadnie w udziale, ten przemienionym być musi. Przemiana zaszła. Teraz od waszej uwagi zależy, czy rozpoznacie, kto zmienił się w wilkołaka. Od tej chwili to wy, sąsiedzi, będziecie decydować. Więc uważajcie na wszystko, co się między nimi dzieje.
Praca jest nieważna, słuchaj. Ostatnio obudziło się we mnie takie zwierzę. Po prostu bestia. Jak tylko myślę o Jagnie, to nie mogę się skupić, po prostu od razu ostrze kły na myśl o spotkaniu z nią.
Księżyc jest okrągły. Człowiek się we mnie obudził, Eustachy.
Muszę Gniewka poprosić, żeby mi pograł na fujarce, to się naostrzy.
A Gniewko też może przyjść.
O!
Jakoś tak poczułam żądzę krwi.
Bo Eustachy super. Znaczy doskonały. Wyborny. Wyborny. Mhm. Ale rozmawiać to nie potrafi.
Zgadzam się.
Żeby?
Żeby razem z tobą w tym maśle i tak dalej, bo z samego grania rodziny się nie założy.
Klątwa zawisła nad osadą. Mrok nadchodzi. Śmierć pierwsza przyszła. Będą następne? Od was to będzie zależało, lecz tej nocy zginie Gniewko. Nad ranem go znaleźli. I od tego momentu życie zupełnie inaczej wygląda w tej osadzie.
Eustachy! Eustachy! Gniewko miał się ze mną ożenić. Znalazłam go dzisiaj, jak poszłam do chaty. W misce wisiał.
Widziałem, tu miał przerżnięte gardło!
Przerżnięte, jakby kaczkę kto sprawiał, wszędzie krew.
Nie ma nic, żeby wilkołaka rozpoznać!
Jest. Tojad. Trzeba mu podać tojad.
Tak się mówi we wiosce, tak? Że to ja Gniewka zabiłem?
Tak się mówi.
Pani Dobrochno, no, zna mnie pani całe życie. Ja chciałem tylko zapytać, bo mam coś takiego na plecach. Całe, od szyi mam takie szramy.
Okej. Jak ci to pachnie? Ostro?
Nie dadzą sobie rady sami.
Ostro.
Musicie pomóc. Nie zgadną, nie odkryją, nie zdemaskują wilkołaka. Wy decydujecie. Wybierzcie teraz trzy najbardziej podejrzane osoby. A może ona? Wątpliwości są. A może Jagna? A może Henryka?
Ludzie. Tak, wszyscy się ze mnie śmiejecie, zawsze. A ty najgłośniej. Rozeszło się, tak? Że nikt mnie we wsi nie chciał, rozeszło się. To teraz chcecie mnie zabić.
Czas wybrać. Trzy razy wilk, wilk, wilk. Ten okrzyk od was.
Taka osada, gdzie się dziewic nie szanuje, gdzie się nie da dziewczynce dojrzeć, gdzie nie można życia zasmakować. Tacy z was ludzie, tacy z was ludzie. Wstydźcie się. Zabiliście człowieka.
Ludzie! Co z wami? Poszaleliście? Coście narobili? Wilkołak jest. Nadal żyw. Nadal zabijać będzie przez was! Patrzcie, że dobrze! Bo to o życie idzie sprawa!
Przezabawne, przemądre i zaskakujące w tym wszystkim. To jest niezwykle odświeżająca też forma dla widza takiego teatru po tych wszystkich tradycyjnych formach teatralnych, kiedy przychodzisz na coś takiego i możesz razem z aktorami cieszyć się i radować z bycia w teatrze. To jest fantastyczne. Niezwykłe jest to, że udało się do końca tych wilkołaków doprowadzić i oszukać nas. Jest też w tym rzeczywiście refleksja, jeżeli skazujemy na śmierć człowieka, Że nagle możemy się zastanowić nad tym, że jak często w życiu też podejmujemy takie fatalne decyzje, oceniając innych.
Na początku było ciężko, bo już się bałem, że przy pierwszym strzale mnie zabiją, ale okazało się, że udało mi się ich trochę oszukać.
Ja stawiałem od razu na drwala, no ale sala inaczej krzyczała, także cóż, no, widać z tego, że opinie tłumu nie są zawsze słuszne, że tłum po prostu łatwo zmanipulować, łatwo wytworzyć taką atmosferę, że tłum wskaże winnego, a to będzie osoba właśnie niewinna.
Takie jest założenie tego formatu, żeby oszukać publikę, żeby być lepszym po prostu.